Jest. Jeszcze tylko ta plansza i kolejna misja będzie ukończona. Świat uratowany. Mission Impossible. Akurat. Dla niektórych nie ma rzeczy niemożliwych.
Albert,
Tak?
możesz przerwać na chwilę? Mam do ciebie pilną sprawę.
Co? Ale jaką? Nie. Nie, ja teraz muszę świat uratować przed zagładą. Rozumiesz?
Ale
Tylko nie teraz. A niech to. I nie udało mi się. To przez ciebie.
niby co?
A nic, wtrąciłaś się i teraz muszę zacząć wszystko od początku.
Okej, przepraszam, ale
Żadne ale. Cała moja dzisiejsza misja ratowania ludzkości do wyrzucenia.
no nie przesadzaj. Właśnie, jak chcesz uratować świat, to mam dla ciebie równie wspaniałą misję.
Ciekawe jaką.
Wyrzucisz śmieci?
Co? Jakie śmieci?
No jak to jakie? No te z twojego pokoju. A przy okazji możesz wziąć te z kuchni. Może wtedy ten twój świat zostanie uratowany przed utonięciem w totalnym bałaganie.
No wiesz co? Dlaczego się wtrącasz w nie swoje sprawy?
Bo rozmawiałam przed chwilą z twoją mamą i ona mnie o to prosiła. Nie mogłam się do ciebie dodzwonić, to wykręciłam telefon do niej.
No nie. Świat kobiet się na mnie uwziął. To się nadaje na kolejny epizod mojej gry.
No nie przesadzaj. Jak chcesz się świat ratować, ale tak naprawdę, a nie na niby, to misję trzeba zacząć od swojego podwórka i pokoju.
Aha, i zadzwoniłaś tylko po to, aby mi o tym powiedzieć.
Nie! Prosili mnie o to nasi opiekunowie, ksiądz Sylwester i ksiądz Daniel. Chcą nakręcić kolejne internetowe rozważanie do niedzielnej Ewangelii i szukają ludzi, którzy chcieliby wziąć w tym udział. Świetnie się składa, bo...
Nie, na mnie nie liczcie.
Ale dlaczego? Ej no, chyba nie obraziłeś się za to, co ci powiedziałam.
Oczywiście, że nie, ale uważam, że mam ważniejsze rzeczy do roboty.
Aha, no właśnie widzę. No zgódź się. Temat świetnie do ciebie pasuje i myślę, że akurat ty powinieneś w nim wystąpić.
Akurat dlaczego ja?
Bo to ma być film o wyjątkowej misji. Misja specjalna. Rozumiesz? Taki ma być tytuł. A więc sam raz dla ciebie.
Jasne.
Jak to? Przecież lubisz takie klimaty. Nie jesteś ciekawy?
Owszem, ale nie ocenia się książki po okładce, a filmy po tytule. A o czym to ma tak naprawdę być? No chyba nie o wynoszeniu śmieci do kontenera.
No sama tak do końca to nie wiem. Ale wiem, kogo zapytać.
No właśnie, a reszta tej waszej filmowej ekipy?
Wiesz co? No sama jestem ciekawa.
Halo, ksiądz Sylwester? Jak tam przygotowania do naszego nowego filmu? Jak tam aktorzy gotowi? Zdążymy przed kolejną niedzielą?
Zaraz się wszystko okaże. I co, Karolina, jak tam twoja misja specjalna?
No właśnie, jeszcze nie wiem.
Jaka znowu misja?
No to zgodził się czy nie?
No chyba nie. No próbuję go przekonać, ale jakoś kompletnie mi nie idzie.
Naprawdę?
Po prostu Albert woli ratować świat na ekranie swojego komputera niż tak w realu.
Ej, bo to wcale nie jest takie proste. Ja bym chciał, naprawdę. Ale no co ja mogę?
No jak to co? Jesteś przecież lektorem. No więc kimś szczególnie wybranym do tego, aby głosić Boże Słowo.
No właśnie, jak apostoł.
Łatwo mówić. Ja nie wiem, czy się do tego nadaję. Przecież apostołowie to byli tacy bardzo szczególni ludzie. Było ich 12, Pan Jezus ich sobie wybrał, dał im szczególną moc wypędzania złych duchów. A ja? Ja kocham pomagać ludziom, naprawiać świat, dlatego też tak dużo gram w te gry. Tam jest łatwiej, ale w rzeczywistości to nie mam tyle siły, co oni.
No ale oni też nie mieli. No zastanów się tylko, który z nich był naprawdę silny. A pamiętasz ich imiona?
No, Piotr,
Zaparł się Jezusa.
Andrzej,
Jak wszyscy inni uciekł, gdy Jezusa aresztowano.
Jakub i Jan,
Chcieli być najważniejsi, a w ogrodzie oliwnym spali.
Tomasz,
Niewierny.
Mateusz.
Celnik, a ich nikt nie lubił.
No, <laughs> nie zapominajcie jeszcze o Judaszu.
No właśnie, sama się zastanawiam, jak ktoś taki mógł być wybrany na apostoła. Już lepiej, aby Jezus wybrał swoją mamę. Ona się do tego najbardziej nadawała.
Ale ona była kobietą, bez urazy do ciebie, a apostołami byli wtedy tylko mężczyźni. Podobnie jak dzisiaj księża, biskupi, no i oczywiście LSO.
Swoją drogą to uważam, że to jest rzeczywiście trochę niesprawiedliwe. Uważam, że dziewczyny nie byłyby wcale w tym gorsze.
No cóż, no, ale tak sobie wybrał Pan Jezus i miał do tego prawo. Ale to wcale nie oznacza, że on nie szanował kobiet i dziewczyn. Im też dawał szczególne misje. To im choćby nawet pierwszym powiedział o swoim zmartwychwstaniu.
Chyba po to, aby ta wiadomość jak najszybciej się rozeszła.
Akurat. Teraz to ty mnie próbujesz obrazić.
No już spokój, spokój, kochani. No ale to prawda, są rzeczy w Kościele, które przynależą tylko tym, którzy do tego zostali specjalnie wybrani. No byli to na przykład apostołowie, a dzisiaj ich następcy, czyli biskupi, kapłani, no chociażby tak jak ksiądz Daniel albo ja. I ani tamci apostołowie, ani my nie jesteśmy jakimiś specjalnie wyjątkowymi ludźmi. Prawda, ksiądz Daniel?
Najprawdziwsza. No, znając siebie, swoje własne słabości, grzechy, to sam się czasem zastanawiam, dlaczego Pan Jezus wybrał właśnie mnie, a nie kogoś innego i to mi dał taką szczególną misję. Ale to był, tak jak w przypadku apostołów, tak i w moim przypadku, jego pomysł. Pan Jezus i kiedyś, i dzisiaj wybiera sobie ludzi, takich zwykłych, słabych, tylko dlatego, że to On sam zmienia nas w prawdziwych Bożych wojowników, spełnić każdą misję, do jakiej nas zawołał. Tak powołał kiedyś słabych apostołów i uczynił ich wyjątkowymi ludźmi. Tak powołał księdza Sylwestra i mnie, ale kochani, również tak powołuje każdego z was.
Bo każdy z nas otrzymał od Pana Jezusa tak naprawdę tyle samo, co apostołowie, chociażby w sakramentach. Dostaliśmy tyle darów w czasie Chrztu Świętego, w czasie bierzmowania, przede wszystkim w czasie Eucharystii, którą w tych dniach tak szczególnie czcimy. Pan Jezus dał nam szczególną moc do działania. No i dzięki tej mocy każdy, i ty Albert, i ty Karolinka, możecie być prawdziwymi Bożymi posłańcami, spełniać taką niesamowitą misję. I mamy od Niego wszystko, co do tego jest potrzebne. Tak jak w tych twoich grach, no gdzie zawsze możesz znaleźć to, co potrzebne do ukończenia tego konkretnego zadania.
Właśnie, trzeba to tylko znaleźć, rozpoznać i wykorzystać.
Ciekawe jak. W grze to co innego.
Wystarczy zacząć od rzeczy najprostszych, jak choćby...
Od wynoszenia śmieci.
Właśnie!
Ej, nowy też?
No, wynoszenia śmieci, posprzątania pokoju, pomocy rodzicom, dziadkom.
Ja to zawsze odnajduję, gdy idę na spotkanie z moimi małymi DSM-kami w moim ukochanym Mogilnie i mogę im pomóc być bliżej Pana Boga.
No, co widać było chociażby w waszym filmie, jaki ostatnio wasza grupa opublikowała na naszym DSM-owym Facebooku.
A moją ostatnią misją jest...
No, ciekawe co.
Przekonanie jednego z przedstawicieli LSO, żeby się ogarnął i nam pomógł. No nie daj się wreszcie prosić.
No okej, już dobrze. Jak widać, że ksiądz nie może, to dziewczynę poślę.
No wiesz co?
Ale skutecznie. No to teraz konkretnie. Kiedy kręcimy ten film?
No jak to kiedy?
No, teraz.
A gdzie? Bo ksiądz Sylwester to widzę grzecznie w kurii sobie siedzi, ale sądząc po miejscu księdza Daniela, to chyba jakieś safari. Idziemy na misję do Afryki? To może być nawet ciekawe.
No właśnie, sam się nad tym zastanawiałem. Misje kojarzą nam się głównie z Afryką czy Ameryką, gdzie i dzisiaj trzeba głosić Jezusa i robią to misjonarze. Ale to może być równie dobrze nasz Tarnów, wasza parafia czy każde inne miejsce.
No dobrze. A scenariusz to w ogóle macie?
Ja myślę, że najlepszym scenariuszem będzie dzisiejsza Ewangelia, którą zobaczymy już za chwilę. A film,
A film to my mamy już w zasadzie skończony, bo cała ta nasza dzisiejsza historia świetnie się do tego nadaje.
Ale jak to?
No po prostu, wiedząc, że najlepsze scenariusze powstają same, nagrywaliśmy tą naszą rozmowę od samego początku. Bo to, co się tutaj wydarzyło, jest tak dobrym wyjaśnieniem Ewangelii, że chyba lepszego wcale nie musimy już wymyślać.
Ale numer. Prawdziwa misja specjalna.
To nie domyślałeś się tego? W takim razie pomachaj naszym widzom na pożegnanie.
a tak naprawdę to wspólnie życzymy naszym kochanym widzom, no aby ta dzisiejsza Ewangelia nie tylko w filmie, ale tak naprawdę spełniła się w naszym życiu.
Życzymy Wam otwartych oczu i uszu na Boże Słowo i Jego zaproszenie.
Abyście dali się nieraz Panu Bogu zaskoczyć, wyrwać z bezsensownego siedzenia na kanapie albo przy komputerze i zaprosić na misję specjalną.
Pan Bóg ma dla każdego z nas wyjątkową misję czynienia dobra i mówienia przez to Jego miłości. Czasem to może być nagranie takiego filmu jak ten, który, jak ufamy, pomoże nam zrozumieć to Jezusowe słowo. Kiedy indziej to może być coś zupełnie innego. Zapytajmy Go tylko, o co w tej naszej misji życiowej chodzi i miejmy do Niego na tyle zaufania, że warto to zrobić. A wtedy przeżyjemy najwspanialszą przygodę swojego życia, czego sobie i wam życzymy. Pozdrawiamy!